Siemaneczko, jestem Gamingowy, witam na grze Farming Simulator 19 na serii Rolnik z Sandomierza. Dzisiaj będziemy się zajmować cięciem trawy. Oczywiście standardowym sprzętem, ciągnikiem i kosiarką oczywiście, ale dzisiaj idziemy kupywać pierwsze pola. Z tego względu, jak widzicie, mam aż 80 tysięcy na koncie. Jeśli ktoś nie wie, czemu mam tyle pieniędzy na koncie, jeśli nie zapomnę, dam adnotację do poprzedniego odcinka. Z jakiego powodu mi aż tyle kasy przybyło. Żeby wam tu nie mówić, lepiej obejrzeć. Dobra, są tutaj dwa zarąbiste pola. Jest rzepak, który tutaj rośnie. I tutaj jest ogór trawa. Ja bym teraz poprosił o zobaczenie pól zmianu. Kukurydza, rzepak. Na 1,20, na jedynkę. Powiem wam szczerze, myśląc nad tym polem, nad tamtym, będzie zakupione w tym momencie. Czyli mamy już dwa nowe pola. I zostaje nam 44 tysiące na koncie. Więc jest git. Jeszcze wracając, <clears throat> co my tu mamy do ogarnięcia? Krowy, kurczaki to są na full. Jest tylko 17 kurczaków mogę w kurniku mieścić. Jest wszystko full. Jest miodź. Krowy potrzebują tylko wody. U wodnika mam 13 tysięcy litrów i mam 666 litrów gnojowicy. Gnojowica została przeze mnie przy plik season został przeze mnie przerobiony tak, aby miał i obornik, i gnojowicę. I moim jakoś się udało to zrobić. Jestem szczęśliwy. Przynajmniej łyżeczka się przyda. Tak, za 5 miesięcy jedna krowa się nie cieliła, za 4, 4, 2 miesiące. Już git, 3 miesiące. To jeszcze nie, 4, 3, 3 i 5.
Więc powiem wam szczerze, jest git. Teraz bym chciał sobie iść do mojego Ursusika, iść, odpalić go i jechać w końcu trawę siąść. A, jeszcze wam nie pokazałem innej rzeczy, żeby nie było. Mam kulki zwiezione. Tak, trochę walnięte. W tym, ale to co się pozmieniał. Wziąłem podwórze i patrzcie, z tego podwórza, jeśli całkowicie ściętego, miałem 3 kulki. <laughs> Kurwa, rozwaliło mnie to. Muszę wziąć to jakoś ogarnąć, bo widzicie, jakąś płytę na obornik, bo trochę mi to nie pasuje, żeby mieć obornik właśnie w trawie. Więc lecimy sobie naprzód z cięciem, będziemy zaraz mówić dalej. Bo plany są w tym sezonie dość potężne. I planuję zrobić pewną inwestycję po sprzedaży soi, jeśli mi w dobrych pieniądzach soja pójdzie. Bo wiadomo, człowiek nie wie, czy to wyjdzie, ile zarobi. Musiałem za soję zarobić gdzieś w granicach 20 tysięcy. Czy się to uda? No, ciężko powiedzieć. Znaczy nawiezienie 66% jest. Nie wyszło mi na ostatniej fazy, nie zdążyłem zrobić i Lipton. Kurwa, to się opuść. Dobra. Git, chodzi, chodzi. No i elegancko. Muszę na 15 razy ponad postawić. Słuchajcie, mogę w końcu to wziąć, jakoś to ładnie wyciąć. O to. W tych płotkach to jest najgorzej. Płotek przy ogrodzenia. Przy ogrodzeniu najgorzej jest wyciąć. Ale myślę, że to się jakoś w miarę to uda wyciąć. Jeśli nie, to zostanie, to zostanie. Sąsiad krowy wypasie i też będzie dobrze. No bez jaj. Trzeba będzie chyba przeinwestować któreś tu pole chyba widzę, bo nie mogę tutaj do końca docinać, więc prawdopodobnie kasy trochę będzie w późniejszym czasie, rzecz jasna, bo te pola już nie są takie tanie. Chociaż kurwa nie są takie też drogie. 48. Nie, no ale na razie sprzęt nie jest taki jakiś wybujały, żebym kupywać takie masz ten hektary, że tak powiem. Bo jeszcze muszę zostawić sobie coś na późniejszy etap, mianowicie na właśnie jak to się zwie, na następne sezony, tak? Dobra, tylko tak zrobię, bo tego nie mogę całkowicie nawet chyba ściąć. No, wolę nie ryzykować.
Pewnie będzie właściwie będzie wkurzało to, że jak gram na GPS-ie. Ale czaję się tego GPS-a. Mogę coś robić innego i się nie martwić. Będą teraz inwestycje dość spore. Prawdopodobnie będę musiał wziąć kredyt na tą iż inwestycję, co jest kurwa tak mało FPS-ów. Czekajcie, ja mam pomysł. No to było. Fox. O kurwa, to źle zrobiłem. Nie tu. Na 70. Dobra, tu. Na zewnętrznej kamerze, bo ktoś powiedział kiedyś, że można sobie zrobić ładne przybliżenie i to nie laguje. Ile to jest tym prawdy? Nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, ale ogólnie to jest taka lagowanie tutaj już ostre na tej mapie. Mogę, chyba za bardzo zaludniony ten wziąłem teren, ale dobra, nie przejmuję się tym. Może te 30 FPS być. Ważne, że moim zdaniem chyba tak aż nie zacina tutaj na nagrywaniu, więc tu mi pasuje. FPS-y trzymają się na 60 na przy nagrywaniu, więc tu jest kwit. A to jest właśnie najważniejsze, żeby było wszystko tu ładnie zgrane z OBS-em. Czesno. Jeśli na OBS-ie by nie było, no to by była lipa. Dzisiaj akurat mówię, będzie same cięcie trawy. Zobaczymy, czy jeszcze sobie zrobię siew rzepaku na tamtych na tych polach, znaczy na polu, przepraszam. I będę je łączył. Kurwa, miałem odwrócić się, dobra. Jeszcze taka przejadę i zobaczę. Później się na wyżej przestawię i trudno. Dobra. I nie będę was zanudzał już z tymi siewami. Robimy sobie jeszcze trawę. Mamy tu jakąś orkę, bo nie wiem, czy coś jeszcze będzie siewów. Podozmianu jeszcze nie sprawdzałem, więc pewnie prawdopodobnie na koniec odcinka jeszcze pójdziemy sobie. Sprawdzimy sobie podozmian, żeby nie było lipy. Dobra, więc tak. No i to może jak człowiek. Tutaj to jeszcze prędzej mógłby być tak, że mogę tak sobie wyciąć. Jak najbardziej, ale czas przejechałem, to mogę się wycinać tak. O, raz, jeszcze raz bym chciał. I będzie kwit.
Choćby nówka, którą mogę dać na opuszczony sobie wziąć. Kurwa, jeszcze jest nówka rotacyjna, co ja podnoszę co chwilę, ty. Tak sobie myślę. Ja nie muszę podnosić wcale. Bębny chyba się porywały. Te. Jak to się zwie? Kurwa, zapomniałem nazwy. Słupice, o. Słupice by się porywały. Rotacyjnej. Prędzej, jakby tak włączył, podniósł na włączonym wałku. Znaczy nie mówię, bo nowe rotacyjne tam dyskówki to są przystosowane do tego, ale rotacyjne tak niekoniecznie, moim zdaniem, żeby podnosić się co chwilę przy cięciu, ale są tylko moje spostrzeżenia. Nie każdy musi ich słuchać. Dobra, git. No i elegancko. Ogólnie chciałem zobaczyć jedną rzecz. Teoretycznie chcę zobaczyć najdroższe pola jakie są. To są łąki. Nie powiem wam szczerze, korci mnie, ale nie wiem, żeby sobie kurwa kupić, wziąć ciężarę na łąki, tylko że ona nie ma numeracji. I tu właśnie jest problem, że tutaj prawdopodobnie dzierżaw jako łąki nie mogę wziąć. No i to jest ból do przeżycia. Z drugiej strony. Bo właśnie takie tereny są właśnie typowo pod kupno, nie pod właśnie nie pod ciężary, tylko właśnie by trzeba kupywać, ale tu dobra. Więc takie łąki trzeba będzie kupywać sobie, bo inaczej no nie da się zrobić, będzie żawę wziąć. Więc co teraz trzeba będzie pozbierać trochę kasy na łąki, żeby jednakowoż te łąki pokupywać trochę większe, nie taka jedna łączka, bo też muszę zostawić 44 tysiące i prawdopodobnie na 99% tej siano kiszonki mi nie starczy. Więc będę musiał kupywać. Taki Lipton wyszedł mi, że trochę przymało łąk mam. Ale ta jedna łąka da mi 8 balotów, więc nie jest jeszcze tak źle. Mam nadzieję, że dopóki wszystkie krowy się nie wycielą, a na zimę już będą wycielone, no to już trzeba będzie dawać im dużo więcej jedzenia. Po pierwsze, no to będę musiał mieć więcej kieszonki i z automatu będę musiał kupować. Więc prawdopodobnie, jeśli dobrze pójdzie, w przyszłym sezonie zakupujemy sobie łąkę. Ewentualnie tworzymy gdzieś jeszcze łąkę z pol, kupnych pól. Zobaczymy, jak to w praktyce wyjdzie, bo to jest trochę pogmatwane. Poza dużo krów sobie wziąłem na początek. Ogólnie krowy jak produkują, kurwa, gniotki to ładnie produkują. Na godzinę. Możemy jeszcze wolę się upewnić. Będę musiał jakoś ogarnąć sobie jeszcze ten. Właśnie coś w temacie jakieś przyczepy prawdopodobnie, bo ta moja jest powiedzmy niezdolna dalszego transportu. I muszę kupić prawdopodobnie przyczepę. Nie wiem, czy pomyśleć, ewentualnie napiszcie w komentarzach, czy widzicie tu jeszcze jedną przyczepę właśnie. Tak jakąś tam możliwą tam gdzieś cenowo. O OLX mi wyślijcie link, może zadzwonię i kupię. By dobrze było, żeby takie coś zrobić. No powiem wam, że to jedną przyczepką się trochę kurna nakręcę. Może akurat ugadałem się z chłopakami. No dobra, nie będę mówił, bo to ze spoileruje poprzedni odcinek.
Ale też miałem okazję dobry transport w tamtym odcinku, więc możecie wbić koniecznie, żeby wiedzieć, skąd ja miałem tyle pieniędzy. I tak. Co jeszcze? No, jeszcze nie pokazałem wam, bo ogarnąłem ogólnie całą słomę sobie. Spod szopy, spod obawy. Ogarnąłem, poustawiałem sobie w stodole, czy w stodole, ogólnie nie posiadam, ale w garażu. Postawiałem sobie. No i myślę, że na cały sezon mi akurat jej starczy. Jakichś raczej większych problemów. Rzecz jasna. Bo trochę będzie lipa. Muszę tak sobie ogólnie jeszcze luknąć. Tak faktycznie, jakie to są ceny tych kurwa pól? Mi się kiedyś zdawało. A, jest. Jest to jedno pole. To bańkę kosztuje. No to powiem wam szczerze, żeby kupić ładny land, takie powiększenie zrobić, to kurwa trzeba bańki mieć. Są największe pola. Są jeszcze jakieś większe pola. Tu są jakieś większe pola, ale to 6,40, to 5,5, 5, nie, 15, 6. Kurwa, już przyjechałem. Więc powiem wam szczerze, że to będzie. Trzeba trochę ogarnąć temat. Bo ja to akurat tak finansowo to nie wyrobię, żebym ja sobie tu bańkę uzbierał. Chociaż nie, chyba. W sumie kurwa, nawet nie no. W przyszłości, przecież to jest długa seria, tak? Na jakieś 100 odcinków, no kurwa więcej, co pierdolę na 100 odcinków. No nawet 200 odcinków chyba. Jest tutaj ta seria. Niezależnie ile to będę zarabiał, to i tak będzie jeszcze długa seria. Wiadomo, później, a czym dalszym później, widzę, już przestaje mi się kurwa wychodzą na głośności. To widzę, że teraz kupiłem kurwa wątek. Ta seria naprawdę będzie trochę dłuższa. Szkoda, że nie mam z kimś, kto by mi pomógł w ogarnianiu takiej mapki, bo to jest naprawdę nie jest mała mapka. Więc powiem wam szczerze, Trzeba będzie coś ogarnąć. Kogoś chętnego do nagrywania. Znaczy do nagrywania, może bardziej do ogarniania, ewentualnie to do nagrywania, bo tutaj naprawdę będzie kurwa ciężko. Dzisiaj teraz ogarniałem save'a teoretycznie, ale praktycznie nie przebijając. 20 minut, powiedzieliśmy bez ogarniania, ale no co, przygotować kosiarkę, ogarnąć pole, zobaczyć te gdzie żaby wziąć. Zobaczyć właśnie ten podozmian. Znaczy podozmian to bardziej mi chodziło, źle powiedziałem, podozmianu nie ogarniałem. Tylko właśnie ogarniałem, jakie pole mi najbardziej pasowało. No tamte dwa, nie oszukujmy się, no są najbardziej dla mnie pasowne pola. No bo tutaj więcej nic nie będzie można zrobić. Tutaj taki fajna buczka. Zetnę sobie drzewo, zakupię sobie, znaczy powiększę sobie, powapnuję to co trzeba, tam załatam i będzie kwit. Moim zdaniem jak najbardziej powinno, kurwa pewnie słychać wszystko co kurwa klikam to wszystko, ale akurat nie mam jakiejś w miarę dobrego mikrofonu, który by to jakoś mógł wymiksować. To po prostu kurwa jakoś tak mam dziwne to poustawiałem w ogóle się, ale lepiej żeby coś było słychać, takie kliknięcie czy coś, niż mam <clears throat> mieć za cicho i mnie nie było słychać. Dobra. Idziemy teraz do domu. Coś jeszcze miałem. A, pokazać wam słomę. Jeszcze miałem wam, jak to wyszło z tą słomą. Myślę, że malnie dość mi wyszło. Co to kurwa jest? A to jest trawa niby. Dobra. A przy tej kosiarze tak kurwa jakoś później siadły. Przy talerzu, przy zwykłej dyskusyjnie mlówce. Dobra, tak, mam tutaj. Łososik stoi, bo dopiero mówię, przygotowywałem. Dlatego też mi trochę zeszło. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 kulek. Myślę, że na całą zimę starczy. No i kurwa, co jeszcze lepsze. To mam jeszcze w szopie. Dwa kulki, które muszę kurwa wyciągnąć i wygarnąć ten obornik jebany, bo jak widzicie, chyba nie wiem czemu w ogóle ta trawa jest tu rośnie. Możecie mi powiedzieć? Dziwne to trochę jest, ale dobra. No i te. A to się mówi. Posadzka kurwa. Przelazła. Co ja tu mam? A kostka kurwa jakaś. No kurwa, to skąd kostka?
Ty, żeby to kurwa okienko było, to można by to kurwa kurwa stawiać. A chuj tam niech co to leży. Tak tego nie wyciągnę. A widzicie, jeszcze dwa kulki. Tutaj są te 13 ton obornika. Kurwa, ja tego obornika w ogóle mam. W ogóle jakoś tak póki ćkane to kurwa 9 ton jeszcze tutaj jest niby. Czyli 21 ton obornika. Plus tej gnojowicy już trochę jest. Kurwa, trzeba będzie ogarnąć to soję i wypierdalać tym obornikiem na pola. Albo zrobić płytę. Płyta mi się bardziej by pasowało chyba tutaj zrobić taką płytę. Tutaj powinno być git. To nie? Moim zdaniem. Ale zobaczymy. Jeszcze, kurwa, a dobra, nie będę szalał. Dobra ludziska, w dzisiejszym odcinku byłoby na tyle. Myślę, że odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz. I dzięki za oglądanie i trzymajcie się następnego odcinka. Cześć.